Witamy w kolejnym odcinku Piwniczyngu Artystycznego. Jest maj, jeszcze kwitną niezapominajki. To i pora na krótką legendę francuską o niezapominajce. W wielu, wielu krajach świata na niezapominajkę mówi się właśnie niezapominajka. I to bardzo tajemnicza sprawa, bo we Francji mówi się na niezapominajkę jej łacińską nazwą, a legenda przecież pochodzi właśnie z Francji. No dobra, to przejdźmy do legendy. Pewien rycerz przed wyruszeniem na wojnę przechadzał się wzdłuż rzeki ze swoją ukochaną. W pewnym momencie zobaczył te urocze, błękitne kwiatki. Nachylił się i już zerwał bukiecik, kiedy nagle ostry, silny wir wodny porwał go w nurt rzeki i zdążył tylko podrzucić ten bukiecik w górę ku swojej ukochanej i krzyknąć: nie zapomnij o mnie! I tak właśnie mamy niezapominajkę. Niezapominajkę, która pewnie wielu wie, że jest dzisiaj symbolem między innymi ludzi cierpiących na Alzheimera i również symbolem osób opiekujących się nimi. To taki bardzo szlachetny kwiatek. Kolorowych snów. Pa!